Cześć! Ja jestem Klockowy Kacper, a to kolejny odcinek na tym kanale. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie opening trzech saszetek z minifigurkami z serii 19. Ich numer katalogowy to 71025 i jest ich 16 do zebrania. Ich cena katalogowa to 17 zł, a rok wydania to oczywiście 2019. One niedawno co wyszły. Niestety w Polsce są one bardzo ciężko dostępne. Mi się je udało zakupić w sklepie Klockowo w Krakowie, z czego się bardzo cieszę, za cenę katalogową 17 zł. Czyli za te trzy minifigurki zapłaciłem 51 zł. No to co? Przejdźmy sobie do otwarcia pierwszej saszetki. Zanim jeszcze sobie otworzymy tą saszetkę, to pokażę Wam ją z przodu oraz z tyłu. Tak to się prezentuje. No to co? Weźmy się wreszcie za opening tych trzech saszetek. Opakowania są ogólnie całkiem ładnie zaprojektowane w takim limonkowym kolorze. I w tej saszetce mamy gamera. Zaraz sobie złożymy tą figurkę, lecz najpierw przyjrzyjmy się ulotce. Zobaczmy sobie, jakie minifigurki ma ta seria. I oczywiście zaznaczę, jakie mi się podobają. Jeszcze pokażę Wam od razu tył ulotki. Mamy tutaj niektóre instrukcje co do właśnie niektórych minifigurek. A teraz zajmijmy się tymi figurkami. No to jak możecie widzieć, gamer mi się bardzo podoba, nawet go już mam. Tutaj ten jakby pan kąpiący się również mi się bardzo podoba, więc chciałbym go mieć. Rycerz również mi się podoba. Król małp tak średnio, więc dam sobie tutaj pytajnik. Ta pani informatyczka niezbyt mi się podoba. Królowa czy też król mumii mi się całkiem podoba, więc dam sobie zapytajnik. Tutaj John Thunder czy też ten podróżnik, odkrywca, przygodowiec mi się podoba jako figurka. Strażaczka w ogóle mi się nie podoba. Pani z dwoma pieskami sprzątająca kupy bardzo mi się podoba. Pan Pizza to jest figurka, którą najbardziej chcę mieć z tej serii. Tutaj ten, można by powiedzieć, łowca nagród kosmiczny również mi się podoba. Pani ogrodniczka z flamingiem również. Rugbista tak średnio mi się podoba. Dziewczyna w przebraniu lisa również tak średnio. Ten kolorowy misio mi się w ogóle nie podoba. I pani z rowerem też tak średnio. Możecie mi przy okazji napisać, jakie minifigurki wam się najbardziej podobają z tej serii. Weźmy już sobie tą ulotkę z kadru i zajmijmy się samą minifigurką. Szybko ją sobie złożę na wizji i zaraz się jej oczywiście przyjrzymy. Jest to minifigurka, która bardzo mi się podobała, ma bardzo ładne elementy, ale myślę, że zaraz do tego przejdziemy. O, Tak prezentuje się już cała złożona minifigurka. Ma jako akcesorium jedno taki oto plakat, jest tu napis Playbox, Space Game, naprawdę bardzo ładnie on się prezentuje, jest to nadrukowany tile 2x3, naprawdę świetny nadruk. Drugim akcesorium jest taki oto pad do gier, który jest naprawdę świetnym elementem. Szkoda, że jedynie nasza minifigurka nie może go tak chwycić w rączce, o właśnie w taki sposób nie da się go tu włożyć. Jedynie w taki sposób może go trzymać, dzięki czemu można by powiedzieć steruje go tylko jedną rączką. A sama minifigurka prezentuje się w taki oto sposób. Ma bardzo ładny tutaj taki bryloczek na nóżkach, jakiś pasek. Sama jakby ta koszula niebieska jest bardzo szczegółowo nadrukowana, bo nawet są nadruki na rączkach, a do tego ma taki podkoszulek z bardzo ładnym nadrukiem, brika 1x1 w słuchawkach. Świetne wykonanie moim zdaniem. Główka prezentuje się w taki sposób pierwsza, można by powiedzieć, że jest taka zwyczajna, a druga jest taka zdziwiona. Może jest zdziwiony, że przegrał. Ma do tego zielone włoski oraz takie oto słuchawki z mikrofonem. Naprawdę jest to świetna minifigurka i bardzo się cieszę, że ją zdobyłem, bo była jednym z moich must have'ów właśnie z serii 19. Teraz przejdźmy sobie oczywiście do drugiej minifigurki. Drugie opakowanko. Otwórzmy je sobie również tutaj na dole i zobaczymy, jaką minifigurkę skrywa ta saszeta. Tak, jak mówiłem, jest to mój największy must have z tej serii, czyli pan w przebraniu pizzy. Naprawdę jest to świetna, ale to świetna minifigurka. Od razu widzę, że ma tylko jednostronnie nadrukowaną twarzyczkę. Jeszcze nóżki i tutaj to menu chyba. Tą książeczkę, instrukcję dajmy sobie na bok. I sama minifigurka prezentuje się w taki sposób. Ma prześwietnie nadrukowane nóżki w taką kratkę czerwono-biało-zieloną. Naprawdę świetnie się to prezentuje. Sam torsik jest niestety niezadrukowany, jest po prostu wykonany z zielonego plastiku. Oczywiście żółte rączki, a sama ta nakładka pizzy wygląda świetnie. Jest to ewidentnie pizza chyba z jakimś salami czy czymś takim. Z tyłu niestety nie jest to nadrukowane, tak to się prezentuje. Główka też jest tylko jednostronna, tak ona wygląda. Samo akcesorium wygląda w taki sposób. Jest to chyba swego rodzaju menu. Mamy tutaj informację, że pizza oraz tutaj chyba jakieś spaghetti kosztują po $1. Naprawdę jest to świetny nadruk. Do budowy jakiejś restauracji jak najbardziej może się przydać. Naprawdę świetna minifigureczka. Teraz sobie przejdźmy do openingu ostatniej saszetki. A więc czas na ostatnią saszetkę. Również tutaj od dołu ją sobie rozetnę.
I zobaczmy, co skrywa ostatnia saszeteczka w tym openingu. I tutaj jest ten chyba mroczny rycerz, jeżeli się nie mylę. Tak chyba nazywa się ta minifigurka. Ma ona naprawdę dosyć sporo elementów do złożenia, a już widzę, że jest wykonana naprawdę w genialny, genialny sposób. Tą figureczkę również chciałem mieć, jak mogliście zobaczyć. I tutaj jeszcze tylko ten miecz trzeba wczepić oraz tarczę i minifigurka jest złożona. Widzę również, że mamy aż dwa elementy zapasowe, więc to na pewno na plus. W zapasie dostajemy miecz oraz taki przeźroczysto-niebieski płomień. Na pewno się to gdzieś może przydać. A sama minifigurka prezentuje się tak właśnie, jak możecie teraz zobaczyć. Nóżki ma naprawdę świetnie, bardzo szczegółowo nadrukowane. Tutaj ten napierśnik, czy ta cała zbroja też naprawdę bardzo ładnie się prezentuje. Niestety nadruk jest tylko z przodu, z tyłu nie ma nadruku. Jak akcesorium ma ona jakby taki lodowy miecz, przynajmniej tak mi się to kojarzy. Sama tarcza wygląda tak, naprawdę jest przepięknie zadrukowana. Hełm rycerski oraz właśnie ten taki jakby pióropusz, to jakby takie piórko, tak to się chyba nazywa. Główka wygląda w taki sposób, widać, że jest jakby zezłoszczony, naprawdę ładny nadruk jest na tej główce. Jest tylko jednostronnie nadrukowany. Jeszcze od razu może pokażę Wam, jak to się prezentuje bez tej nakładki. No naprawdę pięknie to wygląda. Zobaczcie, jak to się ładnie mieni. Jestem naprawdę bardzo zadowolony z tej, jak i ogólnie z wszystkich figurek w tym openingu. No to co? Przejdźmy sobie może do jakiegoś podsumowanka tego openingu. Podsumowując, muszę Wam powiedzieć, że minifigurki w serii 19 są naprawdę świetne. Mają genialne akcesoria, jak i przepiękne nadruki. Każda ta minifigurka jest bardzo szczegółowo nadrukowana i prawie wszędzie są te nadruki. No może oprócz tego torsika właśnie pana pizzy. Z wszystkich tych trzech minifigurek, które sobie otworzyliśmy razem w tym odcinku, jestem naprawdę bardzo, ale to bardzo zadowolony. No chyba najbardziej z pana pizzy, który był moim największym must have'em. Może to przez to, że chyba pizza jest moim ulubionym jedzonkiem. Za to gracz i ten rycerz wyglądają również naprawdę świetnie. Pojawiają się nowe elementy, takie jak bynajmniej ten pad, a same nadruki na tych dwóch minifigurkach są również przepiękne. Możecie napisać, jak podobają Wam się te minifigurki w komentarzach. Jakbym miał oceniać je, no to chyba wszystkie dostaną ocenę 10 na 10. Wszystkie minifigurki naprawdę bardzo mi się podobają i mam nadzieję, że to nie są moje ostatnie minifigurki z serii 19.
Bo mimo iż ona jest tak ciężko dostępna, to postaram się jeszcze coś z niej zdobyć. Napiszcie, które minifigurki z serii 19 Wam się najbardziej podobają, które byście najbardziej chcieli mieć, bądź już macie, czy ogólnie macie jakąś minifigurkę właśnie z tej serii. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę. Nowych widzów zachęcam do subskrypcji kanału, a w tym odcinku to by było już na tyle. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!